Witajcie, kochane rybeczki, z tej strony tarocistka Vinaya. Witam rybeczki, które zasilają zacne, zacne grono moich stałych widzów, subskrybentów, jak również witam rybki, które są tutaj pierwszy raz. Zapraszam, zachęcam do wysłuchania. Mam nadzieję, że Wam się tutaj spodoba, a jeśli Wam się spodoba, no to oczywiście zachęcam do subskrypcji, najlepiej z dzwoneczkiem, żeby nie przegapić kolejnych nagrań. Rybcie moje złote, horoskop tygodniowy, ekspresowy podgląd tygodniowy na tydzień od 19 do 25 grudnia, tydzień świąteczny. Zobaczmy, jakie energie do Was idą i na co zwrócić szczególną uwagę. Okej, kochani, zaczynamy, nie gadamy. Rybeczki moje złote, pamiętajcie, ja to powtarzam jak mantrę i będę powtarzać do znudzenia. Jest to czytanie ogólne, więc nie wszystko musi do Was pasować, nie wszystko musi z Wami rezonować. Bierzcie, co pasuje, odrzucajcie, co się nie zgadza, a jeśli kompletnie nie Wasza historia, to oczywiście odsyłam do ascendentu, znaku księżycowego, Wenus, Mars, Jowisz i tak dalej, i tak dalej. Dobra, rybeczki, zobaczmy, co w tym tygodniu dla Was. Cóż tam, cóż tam. Zaglądamy już szybciutko. Ok, rybeczki. Z jaką energią wchodzą rybki w ten tydzień? Co ciekawego w pracy? Co ciekawego w miłości? I karta rada. Dobra, rybeczki. Okej, wasza energia. Z jaką energią wchodzicie w ten tydzień? Karta, wiecie, takiego nastawienia waszego do świata, do życia, do ludzi. Taki, też taki humor. Jaki humor będziecie mieli w tym tygodniu? I jakie emocje będą dominować? Kochani rybeczki, trójka buław, kochani. Karta niecierpliwości. Taka energia, wiecie, też <laughs> jak to szerokich zasięgów, prawda? Jeżeli jakichś horyzontów, poszerzania horyzontów. Mam wrażenie, moje drogie rybeczki, że wkrada się u Was taka właśnie niecierpliwość. Na coś rybki czekają, na kogoś, kogoś wyglądają. Takie, wiecie, troszeczkę tutaj jest przestępowanie z nóżki na nóżkę, nie? Takie od okna do okna. Oczekiwanie jak na kuriera, takie dosyć niecierpliwe. Coś miało być, a jeszcze tego, prawda, nie ma. Taka troszkę jak w przedłużającej się podróży, nie? A daleko jeszcze, a długo jeszcze. I takie tutaj troszeczkę niecierpliwości się do rybek wkrada w tym tygodniu. Mam wrażenie, kochani, że jakieś rybki nad czymś pracowały przez jakiś czas, jakieś mają plany, w głowach się gdzieś tutaj rodzą i tutaj rybka właśnie zastanawia się, jak długo te plany będą jeszcze się realizowały, tak? I czekają właśnie na efekty jakiejś pracy włożonej, czy to w związek, czy właśnie w pracę zawodową, czy jakieś osobiste sprawy. Tu się wkrada taka troszeczkę niecierpliwość, moje drogie rybeczki. Ale wiecie, to też jest taka energia stawiania sobie wysokich poprzeczek, wysokich wymagań. Wiecie, takie nie to, że ja nie dam rady, ja dam radę się wspiąć, dam się radę wspiąć na tą wyżynę, pomimo tutaj tych chmurów, które mnie otaczają. Rybka będzie taka wierzyć w to, że da się, da się, pomimo tego, że no jeszcze na razie efektów takich konkretnych efektów nie widać, ale już gdzieś na horyzoncie się pojawia możliwość właśnie wejścia tam. To jest jakieś planowanie, kochani, coś tutaj rybka planuje i na coś czeka lub na kogoś. I to zdominuje rybkę w tym tygodniu. No i dobrze, kochani, i praca. I praca, kochani. Kochani, mam wrażenie, że rybka w pracy w tym tygodniu będzie może nie tyle coś ukrywać, co będzie bardzo czujna. Bardzo czujna, żeby jakieś zagrożenie po prostu nie przyszło do rybki. Kochani, to jest takie troszeczkę zmęczenie mi się pojawia. Potrzeba też odpoczynku, chęć urlopu. Takie trochę, wiecie, troszkę mi się nie chce, jestem przepracowany. Chciałbym właśnie troszeczkę wolnego, ale tutaj w tej karcie bardzo często odpoczynek, no niestety, jeśli chodzi o pracę zawodową, niekoniecznie jest możliwy, nie? Więc rybeczki trzeba się wziąć w pracy jeszcze w tym tygodniu w garść po prostu. Uważaj troszeczkę na przemęczenie, uważaj troszeczkę na senność, moi drodzy, żeby tutaj no, czegoś, jakieś tam zadania w pracy po prostu albo nie przegapić, albo nie wykonać źle. Jakiś opór, kochani, poczucie też zagrożenia ja teraz czuję z jakiegoś powodu. No, nie wiem, być może jakieś rybki zastanawiają się, czy utrzymam tą pracę, czy utrzymam to stanowisko, czy nie będzie jakichś cięć w kadrach, prawda? Mhm. Taka tutaj się informacja pojawia. Wiecie co, sprawdźmy sobie. Sprawdźmy sobie tutaj tą pracę. To jest też taka, wiecie, dla mnie to jest taka energia też, muszę zachować czujność wobec wszystkich i wszystkiego, bo jeśli nie zachowam tej czujności, to coś może mi zagrozić. Zobaczmy tą pracę, rybeczki, zobaczmy. Oprócz tego właśnie przemęczenia, zobaczmy, kochani, tą pracę. Rybeczki! To tu się tam już wiem, mniej więcej wiem, o co chodzi. Kochani, ktoś chyba zaczyna się dusić w swoim miejscu pracy. Gdzieś są jakieś, kochani, rybki, u których rodzi się chęć ucieczki z danej pracy i to najlepiej biegiem. I być może na to tutaj oczekują rybki właśnie, na ten moment, kiedy mogę odejść z tej pracy, tak? I to biegiem, tak jak mówiłam. No, rodzi się chęć ucieczki. Jakby praca ciąży komuś, nie? Ktoś jakby patrzył ciągle Wam na ręce. O właśnie, ta czujność. Ktoś jakby ciągle patrzył Wam na ręce, jak Wy tą pracę wykonujecie i czy robicie to dobrze. Mhm. Albo jak ktoś się nie rozwija już w tej pracy i koniec tego. Być może są jakieś rybki, które w tym tygodniu napiszą wypowiedzenie z pracy, bo już gdzieś tu na horyzoncie pojawia się nowe, prawda, nowy etat. I albo napiszę, albo już napisały rybki i tu jest taka czujność, żeby jeszcze ta informacja się nie wydała, no bo wiadomo, jak już na wypowiedzeniu jesteśmy, to jesteśmy różnie traktowani, różnie to bywa, prawda? Więc na to, kochani, uważajcie w tym tygodniu. Mhm.
Ale wiecie co? Teraz mówię tak, ja mam wrażenie, że tutaj to odejście z pracy nie będzie zwolnieniem przymusowym. To będzie Wasza dobrowolna decyzja, zmiana pracy, tak? Zmiana pracy, więc tutaj takie dobrowolne zwolnienie z takiego stanowiska pracy. Także tak tutaj w pracy, no prawdopodobnie nie do wszystkich przekaz, jeśli chodzi o pracę, ale jakieś rybki musiały to usłyszeć. Także jeżeli się gdzieś tutaj knuje w głowie taki pomysł zwolnienia, no to tu horyzonty się pojawiają, więc może warto, może warto. Ale oczywiście Wy sobie przyłóżcie to już do Waszej sytuacji. Ok, kochani, bo mi się tutaj przedłuża. Dobra, miłość. I w miłości, moje drogie rybeczki, drobne, małe rzeczy, drobne przyjemności, więc co? Więc sprawiacie sobie ze swoim partnerem, partnerką drobne prezenciki, upominki, cieszycie się, że jesteście razem. Takie wiecie, wielka radość z małych rzeczy, tak? Jeśli ktoś ma dzieci, no to oczywiście cieszycie się razem z dziećmi, że jesteście, że obdarowujecie je tymi prezentami. Wiadomo, są święta i są powody do cieszenia się, tak? Cieszenia się z tej małej rzeczy. Zobaczcie, tutaj ta dziewczyna ma tę jedną monetę i ona ją trzyma, ona ją piastuje, pielęgnuje, ona się chce nią pochwalić. I dokładnie w ten sposób w związkach się u Was dzieje. Będziecie się chcieli pochwalić tą swoją drugą połówką, będziecie chwalić tą drugą połówkę. Drobne komplementy, miłe słówka i milutkie rzeczy. Także super dla Was, kochani rybki, jeśli chodzi o miłość. Wiecie, tu się pojawiają właśnie też drobne wydatki dla dzieci, na dzieci, dla siebie nawzajem, takie skromne przyjemności, takie skromna przyjemność, skromne szczęście, które będzie dawało ogromną radość, jeśli chodzi o związki i relacje. No, takie też dzielenie obowiązków porówno. Nie potrzebuję niczego więcej. Jest mi dobrze tak, jak jest, bo mam do kogo się na przykład przytulić, z kim porozmawiać. Także super. Dla singli, kochani, no powiem Wam, że ktoś, jakieś rybki prawdopodobnie mają cichego wielbiciela albo w pracy, albo w szkole, na uczelni. Zależy właśnie jeszcze, jaka tam u Was sytuacja wiekowa jest, więc być może się ten wielbiciel ujawni. Ktoś, z kim się przyjaźnicie, kolegujecie, z kim czujecie się fajnie, z kim prowadzicie fajne rozmowy, więc zwróćcie na to uwagę. Także tutaj w miłości takie historie. Dobrze, kochani, bo mi się przedłuża. I rada. No, gadałabym dzisiaj rybeczki nad Wami, gadałabym. I rada, kochani, nie spieszcie się, wiecie? Nie spieszcie się, zwłaszcza jeśli chodzi o podejmowanie ważnych decyzji i mam wrażenie związanych właśnie z pracą. Zanim tak już podejmiecie decyzję tak na 100%, to tutaj jest informacja, żebyście załatwili wszystkie sprawy, nie? Formalności i tak dalej, i tak dalej. Pozamykali stare, żeby zacząć to nowe. To jest dosyć takie istotne tutaj. Więc nowe plany wymagają jeszcze dopracowania, więc troszeczkę zwolnić, tak? Zwolnić. I kochani, przede wszystkim rada dla Was, bądźcie szczerzy wobec siebie, bądźcie szczerzy wobec osób Was otaczających. Szczerość, prawda i tylko prawda niech będzie na pierwszym miejscu w tym tygodniu. Dobra, rybeczki, i kluczyk na ten tydzień, rada od aniołków. Podziel się swym niezmierzonym wewnętrznym bogactwem. Właśnie, tymi drobnymi rzeczami, tymi planami, które masz i bądź szczery. Właśnie, takim wewnętrznym bogactwem podziel się z innymi tą prawdą, szczerością i bądź otwarty na innych. I tego Wam, rybeczki, życzę. I dobrze, kochani, w tym miejscu, zanim zakończę, chciałabym Wam życzyć pięknych, wspaniałych, cudownych, spokojnych świąt. Spędźcie je wśród najbliższych, wśród rodziny, wśród osób, z którymi czujecie się bezpiecznie. Niech będą te święta piękne. Wesołych świąt, moje drogie rybki. A ja zmykam. Słyszymy się, widzimy niebawem. Pa!